Jeśli chodzi o bezpieczeństwo, wszystkie kosmetyki są równe wobec prawa, niezależnie od tego, czy są to kosmetyki naturalne czy konwencjonalne, podlegają tym samym przepisom. Natomiast producenci kosmetyków naturalnych podnieśli sobie poprzeczkę i postanowili, że jeśli chodzi o ich skład, to ma być to maksimum składników pochodzenia roślinnego i minimum składników pochodzenia chemicznego. Przekłada się to po części na ich działanie i także bezpieczeństwo. Dlatego, że balsamy i kremy w kosmetykach naturalnych oparte są o masła i oleje roślinne, w przeciwieństwie do kosmetyków konwencjonalnych, gdzie bardzo często tego typu produkty oparte są o parafinę. Dlatego w kosmetykach naturalnych mamy już tę przewagę, że mamy do czynienia z większą ilością składników działających bardziej odżywczo. Jeśli chodzi o bezpieczeństwo, to producenci kosmetyków naturalnych unikają tak zwanych kontrowersyjnych składników, które choć dopuszczone wciąż do stosowania we wszystkich kosmetykach, wywołują kontrowersje i prowadzone są co do nich badania, czy przypadkiem nie należałoby ograniczyć ich stężenia, które jest określone pra- i prawnie dopuszczone.